Jesteśmy już po pierwszej fazie sezonu 2023. Pokonaliśmy trasy odcinków specjalnych trzech bardzo trudnych rajdów. Wyniki postawiły nas w dobrej sytuacji przed kolejną, drugą częścią sezonu, bardzo wymagającą. Jesteśmy w Polsce, przygotowujemy się do rajdu Grecji, ale z dobrymi nastawieniami, ponieważ po ostatnim rajdzie Safari mieliśmy zwycięskim rajdzie Safari, mieliśmy trochę czasu, żeby odetchnąć, naładować akumulatory, ale też ciężko pracowaliśmy i myślę, że to powinno przynieść właściwe rezultaty. Będę startował nową dla mnie konstrukcją, wciąż nową. Przejechaliśmy tym samochodem zaledwie jeden rajd, Skoda Fabia RS. Charakteryzuje się dużymi nowinkami, bo jest to kompletnie inny samochód, więc trzeba znaleźć optymalne ustawienia. Walczymy z kierowcami, którzy są nie dość, że kierowcami fabrycznymi, to jeszcze mają właśnie bardzo duże doświadczenie w tym samochodzie. Rajd Grecji lubię, wygrywałem tam, natomiast teraz będziemy, mam nadzieję, pisać inną historię właśnie w Mistrzostwach Świata. Jesteśmy dobrze nastawieni. W tej chwili mogę powiedzieć tylko albo aż tyle, że nie mogę doczekać się startu i mam nadzieję, że kibice nie tylko z Polski również.